Wow, to ogromny żelkowy miś. Super, jest cały niebieski. A Ethan ma ostre czarne tokpoki. To przerażające. A co ma Britney? O rany, różowego kaktusa. Jak ty będziesz go jadła? Zacznijmy od Tary. No Tara, zaczynaj. Z chęcią. Spróbujmy mojego żelkowego misia. Wygląda tak smakowicie. Tylko nie mogę go ugryźć. No dalej. Gryź się. Może spróbuję z tej strony. Ethan, pomożesz mi? No pewnie. Ciągnij. Już prawie. Aj! O! Głowa niedźwiadka? Hmm. Czyli mogę ją zjeść. Zapomnij. Ten żelkowy miś jest mój. Oddawaj. Oddawaj. Możesz jeść tylko swoje tokpoki. Nie, teraz kolej Britney. Moja? O nie, to przecież prawdziwy kaktus. Aż strach go jeść. Spróbuję odciąć mały kawałek. Wygląda stylowo, ale okropnie śmierdzi. Nie wiem, jak zjem takiego kłującego kaktusa. Fuj, to obrzydliwe. Ten kaktus jest taki... Auć! Jaki Britney? Ej! Ojej, ona zamarła! Britney jest poza zasięgiem. Nic mi nie jest! Ethan, kontynuuj. No dobra, czyli będę musiał spróbować tego tokpoki. A tu mam pałeczki. No to zaczynam. Wyglądają przerażająco. Już sam ich widok sprawia, że robi mi się gorąco. O, coś jest nie tak! Czuję, jak ogień się we mnie gotuje. O rany! Och, to było mocne. Oj, Tara, sorry, nie chciałem, żeby to się stało. Yy, pomogę ci zetrzeć sadzę z twarzy. No. Wszystko w porządku? O rany, ale śmiesznie wyglądacie. Nowe przysmaki. Tara ma galaretkę z Fanty. Ethan ma Coca-Colę w żelu. A Britney ma czekoladową butelkę różowej Fanty. Super! Próbujcie szybko. Może zaczniemy od Ethana. Z chęcią. No to próbujemy. Wyciskam żel. O rany. Ale dobry.
Żel z Coca-Coli jest taki słodki i tak się ciągnie. Chcę zjeść jeszcze kilka takich butelek. To było super. Co? Butelka przykleiła mi się do ręki. Uff. O nie, kurczę, przykleiła się do drugiej. To nie pomaga. Czekajcie, spróbuję stopami. O tak, udało się. O nie, teraz do ręki przykleił mi się but. Co za porażka. Dziewczyny, to naprawdę nie jest śmieszne. Tara, zaczynaj. To był niezły ubaw. Dobra, teraz ja mogę spróbować mojej butelki z galaretki. Am? Wow, jest to smaku Fanty. Oj, Ethan, co ty wyprawiasz? A? Y, nic, po prostu mi gorąco. Tak, tak, jasne. A ja chcę dokończyć moją galaretkę. To jest takie dobre. Jest przepyszna. Podzielę ją na dwie części, żeby nie zjeść jej tak szybko. No, odczep się ode mnie! Jak to zrobiłaś? Tara, dzięki! O nie, moje ręce się skleiły! No nie! Ethan, jesteś niemożliwy. Teraz moja kolej. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tej czekoladowej butelki. O tak, ale dobra. Chwileczkę. Tam chyba w środku coś jest. Muszę to sprawdzić. O rany! To różowe skittlesy! Wyglądają niesamowicie pięknie. I są takie dobre. No dalej, odklej się! Ojej, Ethan, zobacz! Ale super, że mam tyle cukierków i czekolady. A jak sobie radzicie z rękami Ethana? Nadal są sklejone. Może pociągniecie z dwóch stron? No dalej, to może pomóc. Hurra! To bolało, ale się udało. Przybijcie piąteczki. Stójcie, nie wolno, bo znowu się wszystko sklei. Co przygotowano dla was tym razem? Tara ma żelkowe oczy i się bardzo z tego powodu cieszy. Ethan ma galaretowatą rękę? To wygląda dziwnie, ale pewnie będzie pyszne. O rany, Britney ma nutellę i to różową. No to co, od kogo zaczniemy? Może od Tary? Zgadzamy się. Tara, zaczynaj. Z chęcią. Te żelkowe oczy są takie fajne. Mm, wow. W środku jest słodki żel owocowy. Prawdziwa uczta. Teraz pokażę wam sztuczkę. Potrafię złapać ustami dużo oczu naraz.
Na pewno mi się uda. Łapię, łapię, łapię. O tak. Super. Jestem zachwycona. To było fajne. Dziękuję, dziękuję. Powtórzę to. Łapię. O nie! Nie udało się. Ale mam tu żelkowe oko, więc to najważniejsze. Ethan, teraz ty. Nie, teraz Britney. No dobra, spróbujmy różowej Nutelli. Biorę łychę i jedziemy z tym. O tak. Ale to jest pyszne. O, będzie fajnie, jeśli zrobię tosty z Nutellą. Ale żeby to zrobić, musimy przygotować tosty. Wkładam kromki chleba do tostera i czekam. A oto i tosty. Teraz posmaruję je Nutellą. I można próbować. Niam, niam, niam. Ale pyszne. To jest super, super pyszne. Teraz zdecydowanie kolej na Ethana. Ta czarna ręka z galaretki jest jakaś taka dziwna. Ciekawe, jak smakuje. O jacie! Smakuje naprawdę dobrze, jest pyszna! Normalnie szok. Dziewczyny, szkoda, że nie możecie tego spróbować. Niam, niam, niam. To było coś boskiego. Fantastyczne, zjadłem wszystko do ostatniego okruszka. Wow, Britney ma automat z gumami. Jest taki słodki i różowy. A co ma Ethan? Całą górę Oreo. Jest ich tak dużo. Zobaczmy, co ma Tara. Ojej, to ośmiornica. Jest taka straszna i obrzydliwa. Nie wiem, jak ją zje. No, rzeczywiście ohyda. Britney, zaczynaj. Z chęcią. Nie chcę, żeby Tara i jej ośmiornica zepsuły mi apetyt przed jedzeniem gum. Dobrze, próbuję. Wygląda apetycznie i smakuje rewelacyjnie. I jakie fajne balony można z niej nadmuchać. Nudy. Ja spróbuję moich Oreo. Są takie dobre, uwielbiam to nadzienie w środku. Jest takie słodkie. Chcę zjeść jak najwięcej Oreo, zanim dziewczyny zaczną mnie błagać, żebym się z nimi podzielił. Najlepszym sposobem jest strupanie wszystkich Oreo naraz. Złożę je w stos i wepchnę do buzi. O tak, właśnie o tym mówiłem. Mniam, mniam, mniam. To było niewiarygodnie pyszne. Pozostało tylko pozbyć się okruchów z ust. A teraz kolej na Tarę i jej okropną ośmiornicę. To prawda. Ośmiornica jest naprawdę okropna. Nawet nie wiem, jak ją zjeść. Spróbuję odgryźć mackę. Muszę zrobić to szybko i zapomnieć jak o koszmarnym śnie. O nie, co to za dźwięk? Ta ośmiornica żyje! Co ty mówisz? O, ośmiornica żyje! Uciekajmy, zanim nas zje! Wiejemy stąd! Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrybować kanału. Napiszcie w komentarzu, jakie wideo chcielibyście najbardziej obejrzeć. Do zobaczenia. Pa, pa!